Trzecia jednoaktówka. Karlus nie z tej ziemi. Czytają Ewa Grysko. Jeszcze jedno krzesło. Grażyna Bułka. Tadeusz Madeja będzie czytał didaskalia. I Bernard Krawczyk. Ty niy tu, sie scena w łóżku, wiysz? Te piersie. Ja.
Karlus nie z tej ziemi. Osoby. Krista, żona Rudolfa. Rudi, mąż Krystyny. Werka, ich córka. Dziadek Hajnel, ojciec Rudolfa. Scena pierwsza. Sypialnia, półmrok. Widać małżeńskie łoże, szafę, nocne stoliki. Nad łóżkiem maleńka wakatka z krzyżem i widokami, widokówkami, przepraszam. W łóżku Krista i Rudi.
Dej mi pokōj i weź ta noga, ja? Jŏ tam niy chca dzisiej żŏdnego ciucianiŏ. Jak jŏ pōmyśla, że jutro nasza Werka przidzie z karlusym, to mi sie wszyskigo ôdechciło, wiysz? Przeca my wcale niy wiymy, co to za jedyn.
Przestōń. Pryndzyj czy później i tak jakiś synek by z niōm prziszoł. Jŏ żech tyż przeca kiedyś szoł do twoich starych piyrszy rŏz. I po prŏwdzie tyż wszyscy byli nerwowi. Zresztōm twoja matka do dzisiej je nerwowŏ, jak mie widzi.
Ale że Werka niy pedziała, fto to je. No, chachor to na pewno żŏdyn być niy może, no bo sztudieruje razym z niōm, musi to być mōndry karlus. No ale czy porzōndny? Boże, co za utropa.
Jakŏ utropa? Przeca dziołcha mŏ już swoje lata. Synek przidzie, pogŏdōmy, zobaczymy, co za jedyn, zrobisz kawa, kołŏcz mōmy, co wiyncyj trza. Gorzoły jeszcze niy byda ôtwiyroł. Dopiyro jak sie pokŏże, że sie karlus nadŏ.
Ale ôna nic nōm ô nim niy gŏdała, ino tela, że je fajny i że miyszkŏ w akademiku, mŏ dwie siostry, na imiã mŏ Robert i że je z Katowic. I tela ino ô nim wiymy. Niy mogła se napasować choćby tego Zynka ôd Fuksōw? Wszysko by my wiedzieli. Toż Zynek patrzoł za niōm w kościele, na drōdze, a niy jedyn rŏz gŏdali. Niy chcioł jōm wziōńć na wesele ôd jego brata, a ôna nic, pedziała, że niy pōdzie.
I dobrze, widać mŏ dziołcha poukładane w gowie. Zynek Fuks, ja. Przeca jego ôjciec to ino u Edka na piwie przesiaduje. A wejrzyj na matka. Chudo jak patyk, skōra i kości, i tako nieszczynśliwo. Widziałaś kiedyś, żeby ôna sie śmiała? I Werka mŏ wleźć do takij rodziny? A Zynek wtoryś rŏz robota zmiyniŏ. Przeca mōg robić na grubie, a niy chcioł. Dej pokōj.
No wiysz, może mŏsz i recht. Ale do tego jeszcze drugŏ starość. Tyn twōj ôjciec przijechoł do Polski i chce tu ôstać. Czymu ôn niy wracŏ nazŏd do Rajchu? 30 lŏt tam miyszkoł, mŏ tam pynzyjõ, miyszkanie, a my tu wszyscy żyjymy na kupie.
Niy narzekej. Geld mŏ, płaci za wszysko i jeszcze nōm coś dŏ. Może sie nowe auto kupimy. No i cołki czas bawi sie z Pejtrym, jak ino przidzie ze szkoły. Fanzoli mu i bajdurzy ô Starym Ślōnsku. Dobrze, żeby młody wiedzioł, jak to dawnij bywało. Tego z ksiōnżek sie niy nauczy.
A wiysz ty, ô co sie mie Pejter dzisiej spytoł? Kiedy ōpa umrze.
Czamu?
Bo mu starzik pedzioł, że już stoi, że stōnd już niy wyjedzie, że przijechoł na Ślōnsk umrzeć. Babka Hela tam pochowoł, a ôn tam niy chce być zakopany. I mały sie tak tym przejōł, że beczoł, bo niy chce, żeby ōpa umar.
Ja, no to mu trza pedzieć, że ōpa ino tak gŏdŏ.
No ale sōm mu to pedzioł. Ale Pejter i tak go bez cołki tydziyń niy ôpuszczoł ani na meter, a jak szoł do szkoły, to mioł take maźglate ôczy, bo sie boł, że jak go niy bydzie w chałupie, to my dziadka zakopiymy. Gŏdōm ci, jako my mōmy beksa. Po kim ôn to mazok mŏ jedyn? Ale co tam Pejter? Jŏ tam niy wiym, co mōm zrobić z tōm naszōm Werkōm.
Co mŏsz zrobić? Bydzie, co mŏ być.
Scena druga. Kuchnia. Za stołem siedzi Rudi, mężczyzna we wieku około 45 lat, w piżamie, I pije piwo. Wchodzi Werka, około 20 lat, drobna, krótkie czarne włosy. Ubrana w dżinsy i granatowy płaszczyk.
Cześć, tato. Nie śpisz?
Niy. Matka powiedziała, żebych jej niy zawrŏcoł gowy. Ino poszoł do kuchni i na ciebie czekŏ. Dziadek śpi, Peter u niego w izbie tyż, niy ma z kim pogŏdać. To se ôtwar piwo i myśla.
Na pewno ô tym, że Robert jutro przychodzi.
Tak po prŏwdzie to dzisiej, bo już je fest nieskoro. Wiysz, matka sie nerwuje. Co to za karlus? Spotykŏcie sie, łazicie do kina, do dyskoteki, a ôna go niy znŏ. Jakbyś miyszkała w akademiku, niy musiałabyś ô nim na razie gŏdać. A tak matka sie nerwuje, bo chce wiedzieć, z kim sie spotykŏsz. No i jŏ tyż.
O, ôna sie zawsze nerwuje. Ale terŏz jŏ tyż sie trocha nerwuja, bo niy wiym, co bydzie gŏdać, jak Robert przidzie.
Mŏsz. Weź sie amoloka.
Niy chca. Wola trocha piwa.
Powiesz mi coś ô tym karlusie?
A co tu gŏdać? Fajny synek, dobry i mōndry. Ôjcōw tyż mŏ porzōndnych i powiym ci, że dość bogatych. Majōm trzi restauracyje w Bielsku, Krakowie i jeszcze bar w Katowicach.
Co ty powisz? Byłaś tam?
No przeca. We wszyskich my jedli i wŏs tyż pewno zaprŏszōm. Mŏ dwie siostry i kożdŏ mŏ swoja restauracyjŏ. A Robert niy chcioł. Woloł sie uczyć jak jŏ, informatyki. Ale musza ci pedzieć, że je lepszy ôdy mie. A angielski i niymiecki to znŏ perfekt.
Ja, niymiecki, to sie z dziadkiym pogŏdŏ. A ty wiysz, że ôpa już niy chce do Niymiec nazŏd jechać? Pedzioł Pejtrowi, że przijechoł tu umrzić.
No i dobrze. Co tam bydzie siedzioł terŏz, kej babka umarła? Tu my sie terŏz nim zajmiymy. Placu w chałupie je dość.
Prŏwda! No i pynzyjŏ mu w Niymcach ôdkładajōm na kōnto. Jak rŏz za kiedy sie tam pokŏże, to chyba styknie, niy?
Tata, a co Robert mŏ przinieść? Kwiŏtki, gorzoła?
Ja. Kwiŏtki dla Krysty niych prziniesie. Fajnie by było, jakby mioł flaszka gorzoły. Ale to sie może matce niy spodobać. Może wino? Wina sie Krista na pewno napije. Zawsze spōminŏ, jak piyrszy rŏz do twojij kuzynki Maryki prziszoł Gynek, to prziniōs wino, kwiŏtki i wielkŏ bōmbōniera, w kerej były 32 bōmbōny.
Ale przeca potym ôstawiōł jōm z dzieckiym i poszoł do jakijś baby, z kerōm robiōł.
Ja, no prŏwda, ale widzisz, matka do dzisiej gŏdŏ, jaki elegancki, jaki mioł gest, 32 bōmbōny.
Scena trzecia. Pokój, gęsta firana w oknie, przeszklona szafa z kryształami. Na ścianie wielki płaski telewizor. Na środku na dywanie stół i kilka krzeseł. Talerze z ciastem, zastawa do kawy, pusta butelka wina, kieliszki i wielki bukiet kwiatów. Za stołem siedzi Krista, pani po czterdziestce, ubrana w białą bluzkę i jasny kostium. Obok dziadek Heiner, starszy mężczyzna w ciemnym garniturze, białej koszuli i krawacie. W ręce trzyma laskę. Po drugiej stronie stołu Rudi, ubrany w jasny garnitur, koszula rozpięta pod szyją, poluzowany krawat. Obok niego stoi Werka w kolorowej sukience.
Serwerka, czymuś ty nōm to zrobiła? Cyganiłaś we wszyskim. Ślōnzŏk, ja! Katolik! Boże! A jŏ żech tak coś czuła. Coś mi gŏdało, że ty nōm jakoś gańba zmajstrujesz.
Zarŏz tam gańba, niy suchej jej, Werka, wielkie mi mecyje. Synek grzeczny, inteligyntny, a po naszymu gŏdŏ lepij niż niyjedyn Ślōnzŏk. I co z tego, że Chińczyk?
Niy Chińczyk, tato, niy Chińczyk, ino Wietnamczyk.
Wietnamczyk? A to bitny naród. Jak my Ślōnzŏki. Pamiyntōm, jak za Nixona.
Zaprzestōńcie, ja? Wszystko jedno, Chińczyk czy niy Chińczyk. Niy nasz przeca. Nawet niy Polŏk. I ty chcesz z nim ôżynić sie i mieć dzieci? A co ludzie bydōm gŏdać? Niy pomyślałaś ô nŏs?
Jeszcze żŏdyn ô weselu niy gŏdoł, ino ty. A pomyślałaś ô jego matce? No tyż je Ślōnzŏczka z Katowic. Zakochała sie w jego tacie i sōm szczynśliwi. I sōm bogaci. Niy miyszkajōm w staryj, walōncyj sie chałupie, ino w nowyj. I majōm jeszcze chałupa w Ustrōniu. A wiysz, jakim autym jeżdżōm? Na pewno niy takōm starōm Skodōm. I wszyskim, co gŏdali, gymby sie same pozamykały. A mie bardzo lubiōm. To porzōndnŏ katolickŏ rodzina. Do kościoła chodzōm, w naszego Boga wierzōm.
A szczynście, że niy wietnamskigo.
Przestołbyś błŏznować, ôjciec.
Werka, po prŏwdzie, synek mi sie podobŏ. Może za gryfny to ôn niy je, ale chop gryfny być niy musi.
Prŏwda, jak żech fedrowoł na halymbie, to dostoł taki Gynek Dudlo. No karlus dobry, ale szpetny jak jakiś pierōński podciep. I tyż taki mały kurdupel.
Dziadek.
Wybŏcz, ale ôn bōł jeszcze miyńszy. Chudy, nos mioł dugi, krziwy, kudły rozczochrane i rynce jakeś take za dugie. Jak je spuściōł na dōł, to były aże do kolan. I wiycie co?
Co?
Ôżyniōł sie z nojpiykniyjszōm dziołchōm w całych Koglowicach. Do dzisiej myndykujã, co ôn mioł takigo, czego jŏ niy mioł.
Scena czwarta. Sypialnia, półmrok. Widać małżeńskie łoże, szafę, nocne stoliki. Nad łóżkiem makatka z krzyżem i widokówkami. Rozmawiają mąż i żona.
I co, przeszło ci?
Niy. Cołki czas ô tym myślã. Jezder, jak my to wszysko przeżyjymy, Rudik? A co powie ciotka Waleska?
Ty przestōń z tōm Waleskōm, te. Co to, papiyż jakiś? Bydzie gŏdać, jak mōmy żyć, te. Jakby to było dawnij, to bych sie może przejmowoł. A terŏz wejrzyj sie ino, co sie na Ślōnsku porobiło. Tych zagraniczniŏkōw bydzie u nŏs corŏz wiyncyj. Wszysko sie wymiyszało. A jŏ padōm, że gorsze to nŏs dopiyro czekŏ. Bo po prŏwdzie to Europa do nŏs jeszcze niy prziszła i niy prziszedł jeszcze Wschōd. Ale to sie kiedyś stanie. Dziadek gŏdoł, że idzie czasym na spacer po Dortmundzie, to niy wiy, kaj je, Murzyny, Turki, Chińczyki. A jak wlŏz do jakijś knajpy, to ino słyszoł polskŏ gŏdka. Myślã, że do nŏs tyż tyn świat przidzie. Już terŏz, jak my byli na tych studiach u Werki, pamiyntŏsz? Wiela tam było tych zagraniczniŏkōw.
A ja wiym, wiym, wiym. Ale jŏ niy myślała, że nŏs to spotkŏ.
Niy ma co gŏdać naprzōd. Niy wiymy, czy z tego co bydzie. A choby nawet prziszło do żyniaczki Krista, niy bydzie źle. Jego starzy majōm trzi knajpy. Na starość z głodu niy umrymy.
Ty, a to nawet może być fajne. Jadłaś kiedyś ślōnsko rolado po wietnamsku?
Wiysz co, Rudy, wiysz co, ciebie to sie zawdy jakeś wice trzimajōm. A jŏ gŏdōm serio. No powiydz ino tak szczerze, niy? No, co je gorsze? Ziyńć z Wietnamu czy z goroli?